Hej! Witajcie na kanale Menele Daily dwa. Dzisiaj wasz host, czyli ja, będzie znowu testował garmażerię prosto ze sklepu Biedronka. A to tak właśnie tematycznie, ponieważ ostatnio testowaliśmy wyroby i tutaj też pierogi i również z mięsem, ale z innego zwaśnionego narodu, czyli z Lidla. No i zobaczymy, czy produkt konkurencji dzisiaj będzie nam w stanie ukontentować nasze kubki smakowe właśnie tymi gotowymi wyrobami, które wystarczy tylko przygotować w zaciszu naszego domu, w kuchni, w raptem parę minut. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, dlatego zapnijcie pasy na dzisiejszy emocjonujący odcinek z unboxingu oraz testowania pierogów marki Biedronka. Zapraszam serdecznie.
Dobrze zatem, należy rozpocząć konsumpcję. Hmm. Hmm. Może nie są tak dobre jak ostatnie, ale te były mrożone. A zwykle mrożone żarcie nie jest takie dobre. Dam jeszcze jednego kęsa na test. Hmm. Tak jak było napisane na opakowaniu, czuć mięso. To wygląda jak pierogi. To są pierogi. Czego chcieć więcej? Dobry posiłek. Tak jak już wspomniałem, nie jestem fanem odgrzewanych rzeczy, ale mówię, trzeba zrobić content, dlatego poświęciłem się i kupiłem właśnie tutaj i zostałem pozytywnie zaskoczony właśnie smakiem tych pierogów. Pozdrawiam serdecznie.